Dzień dobry, Piotr Świerczek, T V N dwadzieścia cztery. Mam pytanie polityczne. Mam nadzieję, że pani zapamięta. To chodzi mi o profesora Glińskiego, o zachowanie w programie i o jego e, zdanie na temat sztuki w teatrze.
Szanowni Państwo, no, pan wicepremier Gliński próbował w programie publicystycznym uzasadnić nasze stanowisko i powiedzieć ważną kwestię dotyczącą tego, w jaki sposób pieniądze publiczne powinny być wydawane na realizację różnego rodzaju przedsięwzięć, w tym również przedsięwzięć kulturalnych. I nie został po prostu, taka, takiej szansy nie otrzymał. No w związku, ja myślę z tym, zresztą decyzje, które podjął szef telewizji publicznej i o których ja czytałam, że pani redaktor została zawieszona, no chyba jasno pokazują, że to nie pan wicepremier Gliński był tą osobą, która uniemożliwiała przeprowadzenie tego wywiadu. Natomiast chcę jeszcze raz też podkreślić to, o czym mówił pan wicepremier Gliński, że pieniądze publiczne nie będziemy, będziemy, nie będziemy wyrażali zgody na to, ażeby pieniądze publiczne były przeznaczane między innymi na takie przedsięwzięcia, które, tak jak w tym przypadku, miały promować na przykład, mają promować na przykład pornografię. Na to nie stawiamy tutaj żadnych granic, jeżeli chodzi o pieniądze prywatne. Każdy ma prawo do własnych przekonań, własnych realizacji własnych wizji artystycznych, ale pieniądze publiczne powinny być wydawane na cele, które akurat mieszczą się w pewnych granicach przekazu kulturowego.
Maciej Knapik, T V N. Chciałem wrócić do pana <clears throat> wicepremiera Glińskiego. Chciałem zapytać, no, czy nie uważa pani, że jednak jego wypowiedzi, może taka, może nie, nie były no, bardzo ostre jednak w telewizji publicznej. Mówił o propagandzie, o tym, że to się wszystko mówi, musi zmienić. No, zapowiadał, zapowiadał jakieś takie w formie, wydawałoby się, bardzo ostrej. Jak się pani do tego odniesie? No i pytanie dotyczące tego, co pani mówiła o finansach publicznych w sztuce. No, czy to jest tak, że instytucje, jeżeli są finansowane z pieniędzy publicznych, to znaczy, że ludzie tam pracujący nie mogą robić i, i mówić tego, co myślą? Znaczy, krótko mówiąc, jak daleko państwo warujecie sobie po prostu ograniczanie przekazu ewentualne?
Panie redaktorze, po pierwsze, ludzie, którzy pracują w instytucjach kultury, sztuki, nie tylko, ale wszyscy obywatele w Polsce mogą mówić i myśleć to, jakie mają i przedstawiać swoje poglądy. Nie chcemy ingerować absolutnie w to, natomiast są pewne zasady, które powinny obowiązywać nas wszystkich i szczególnie jeżeli chodzi o kwestię wydawania właśnie środków publicznych. Bo myślę, że również nawet w sztuce i nawet w kulturze są pewne granice, których nie powinno się przekraczać. Ja przynajmniej mam taki pogląd i będę się tego trzymać, a już przecież też wiadomo, że propagowanie na przykład pornografii nie jest Nie powinno, jest niedozwolone. Więc tutaj cienka granica, po której proponuję nie stąpać, ale jeszcze raz podkreślę, będziemy pewnych standardów wymagali, jeżeli chodzi o wydawanie środków publicznych i będziemy tutaj bardzo rygorystycznie do tego podchodzili, dlatego że sztuka, kultura ma uczyć, ma wychowywać, ma przekazywać pewne wartości, pewne treści. Natomiast myślę, że dyskusje na temat swobody różnego rodzaju wizji artystycznych moglibyśmy pewnie toczyć przez wiele, wiele godzin. Zawsze jest ta możliwość, ażeby w prywatnych przedsięwzięciach takie, jeżeli ktoś ma taką potrzebę takich wizji przedstawiać, natomiast środki publiczne będziemy przede wszystkim delegowali na to, że, na, na te działania, które mają pokazywać pewne i, i, i te, te działania kulturalne podejmowane no, w oparciu o pewne wartości, nie ukrywamy tego.
Bardzo proszę.
A z, jeszcze z, o, o, o tej wypowiedzi w T V P. O tej propagandzie, mówieniu o propagandzie, mówieniu, że to się zmieni.
Panie redaktorze, media, szczególnie media publiczne, są zobowiązane i mają pewną misję, misję, którą mają realizować. Mają informować, mają przekazywać rzetelnie informacje. Ja znam pana wicepremiera Glińskiego i to nie jest człowiek, który po pierwsze stosuje, kieruje się retoryką jakąś agresywną, czy jest osobą, która nie, nie, nie zna zasad kulturalnej rozmowy. Wręcz odwrotnie. To jest właśnie człowiek, który zawsze kieruje się merytoryczną i bardzo kulturalną postawą. I w związku z tym, no, jeżeli nie ma szansy na to, żeby przedstawić swoje stanowisko, to, je, to on został pozbawiony szansy przedstawienia własnego stanowiska. W bardzo spokojny sposób. List, który został skierowany przez Ministerstwo Kultury, jasno wyjaśniał i, i kierował, jaka, jaka jest oczekiwania, jaka jest prośba. To była prośba i niepotrzebnie z tego zrobiono y, aferę po prostu.
Dziękuję bardzo, proszę.